Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Motor Lublin. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy dwa do zera. Razem z nami trener drużyny gości, pan Goncalo Feio, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dzień dobry wszystkim. W pierwszej kolejności podziękować swoim piłkarzom, sztabu za pracę. Nie tylko dzisiaj, przez ten okres, ostatnie dwa tygodnie, przerwę, przerwę na kadrę, bo uważam, że pomimo porażki, to może brzmieć dziwne, ale uważam, że byliśmy dobrze przygotowani do meczu, więc dziękuję ludziom, którzy pracują ze mną na co dzień. Po drugie, podziękować naszym kibicom, którzy po raz kolejny w tak licz-, liczne grono nam, nas wspierali dzisiaj. Mm, I pogratulować y, drużynie G K S-u Tychy, e, bo dzisiaj trzy punkty zostały w Tychach. Co do, do piłki nożnej, mm, mecz był dokładnie tak, jak miało być. E, uważamy, że G K S Tychy jest dosyć powtarzalną drużyną w, to, w sposób, jaki gra, więc uważam, że byliśmy do tego dobrze przygotowani. Natomiast potem em, na boisku trzeba, trzeba to realizować i często o wynik decydują momenty, błyski piłkarzy, zarówno w ataku, i w obronie. Mhm. Pierwsza bramka mm, dla G K S-u Tychy to jest strata, która na ten poziom rozrywkowy mm, może przynieść konsekwencje i takie przynieść. Z drugiej strony to jest faza przejściowa, gdzie piłkarze nie powinni zostać tak łatwo minięci jeden na jeden, czy nawet jeden na dwa, bo, bo Machowski bodajże wjechał no, rajd pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt metrów, wygrał pojedynek i strzelił bramkę. To co mówię, no błysk piłkarza, a z kolei drugie, no z tego co słyszę, ta drużyna, no bardzo dobre pole karne, transport dobry w pole, w pole karne i po raz kolejny, no akcja, na której my odzyskamy piłkę, ale stracimy ją zaraz za chwilę, transport, dobre dośrodkowanie w naszym polu karnym, bardzo dobre wypełnienie, coś do czego byliśmy przygotowani, ale wiadomo, no jedną akcję, mm, oni wygrali tą pozycję, strzelili na dwa zero i potem wiadomo. Eee, uważam, że zarówno po pierwszej bramki dla Tychy i po drugiej bramki dla Tychy my mieliśmy swoje sytuacje, ale z kolei to, co Tychy wykorzystała bezwzględnie, my tego nie robiliśmy, więc w przerwie stanęliśmy przed szansą robienia czegoś trudnego, ale które za to było, mogło być coś wielkiego, czyli odwrócić wynik z, z dwa zero na, na dwa trzy dla nas. I z takim nastawieniem wyszliśmy na drugą połowę. Jak mam być szczery, taktycznie wiele nie zmieniliśmy. Trochę lepsze uważam, mieliśmy asekurację ataku tych bardzo dużymi okresami gry. Nie mogły wejść z połowę, a to jest zespół, który potrafi w ogóle zabić mecz kontrą i to zrobił wiele razy w tym sezonie. Także mają jakości w tym elemencie.
I my coraz więcej tra- transportu w pole karne, coraz więcej też piłki za linią obroną, w pozycji, gdzie mogliśmy mieć dobre dośrodkowanie, ale tej jakości w ostatniego podanie, czy czasami konsekwencje wypełnienia pola karnego w pewnej strefie, wygrania pozycji nie mieliśmy. I, i dzięki temu te dobre pozycje do stworzenia sytuacji nie wykorzystaliśmy. No, Tychy mm, wywiozły wynik do końca i, i wygrali ten mecz. Także to jest, to jest moja, moja, mogę powiedzieć o chwilę o swojej zmianie. Próbowałem jakby warunkami fizycznymi, bo Tychy to jest zespół, który ma dobre warunki fizyczne. Próbowałem trochę wywyższyć i polepszyć wypełnienie pola karnego z naszej strony, stąd, stąd wchodzi Ziebro w drugiej połowie, stąd wchodzi Rafał Król. Zawodnicy, którzy dobrze grają głowy i są groźni w fazie finalizacji, natomiast no, nie udało nam się strzelić bramkę. Będziemy pracować, żeby za tydzień się odbić w ważnym meczu dla naszych kibiców z Wisłą Kraków u siebie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania.
P P kropka p l. Ja mam pytanie o wyjściowy skład G K S-u Tychy, no bo tutaj można powiedzieć, że praktycznie na ostatnią chwilę został dostarczony nie tylko do sztabu szkoleniowego, ale też do nas dziennikarzy. No, czy to w jakiś wpływ miało tutaj na przygotowanie się do tego spotkania, że tych ostatnich wskazówek na ostatniej odprawie w szatni nie mógł pan przekazać?
Absolutnie nie. Tychy grało, tak jak mówię, jeden do jednego tego, co przygotowaliśmy. Wiedzieliśmy, że będą grać trzy cztery trzy, pomimo, to, pomimo tego, że w ostatnim mecz ligowy występowali w cztery cztery dwa. E, dynamiki zespołu były, były identyczne do tego, co się spodziewaliśmy analizą. Także okej, najpierw wyszedł protokół, który niby miał wskazywać, tak samo jak słowo trenera Banasika wczoraj, podejście przedwczoraj, że no mają problemy, będą musieli grać znowu cztery cztery dwa. Ja trochę trenera Banasika znam i, i tak jak mówię, wszystkie treningi w tym okresie dwutygodniowej przerwy na kadrę były na trzy cztery trzy, pod dynamiki, długie piłki, drugie piłki, obrony dośrodkowanie G K S Tychy. Tak G K S Tychy grało, niestety nie byliśmy na tyle skuteczni w wykonaniu założeń, żebyśmy mogli się cieszyć dzisiaj zwycięstwem.
Mówił pan dużo o tym, że mm, zawiedli troszeczkę pana tutaj zawodnicy przy pierwszej bramce,
Nie powiedziałem ani razu, że zawiedli moi zawodnicy.
ale że nie spisali się może inaczej, nie spisali się tutaj przy tej sytuacji tak jak powinni. No, ale czy ma pan też jakieś pretensje może do bramkarza Budziłka, no bo na strzał Machowskiego był praktycznie w środek bramki, więc można oczekiwać, że tutaj ostatni bastion będzie w takich sytuacjach ratował. Jak pan się do tego odniesie?
Okej. Najpierw się odnoszę do pierwszej części. Ja nie powiedziałem ani chwilę, że mi piłkarze zawiedli, bo akurat mam szczęście prowadzić taką drużynę, która do bólu jest konsekwentna i próbuje wykonać tego, co trenujemy, ufają mi, sztabu szkoleniowy i może czasami nam wejść lepiej, gorzej, ale jedną rzecz, co mogę powiedzieć o tej drużynie, że jest y, Że wdzięcznie się pracuje z, tą, z taką drużyną, bo wykonują realizację, realizują założeń najlepiej jak, najlepiej jak potrafią. Um, także nikt mi tu nie, nie zawiódł i ja nie będę trenerem, który po zwycięstwach chwali drużynę, po porażkę ich krytykuje, bo to jest droga donikąd. Pierwszy odpowiedzialny za każdą porażkę jestem ja i tylko ja. Ja decyduję, kto gra, ja decyduję, jak gramy, ja decyduję nawet, co robimy na treningu, więc y, ja jestem głównym odpowiedzialny i to musi być wyraźnie powiedziane. Oczywiście, że jak się traci bramki, to zawsze ktoś mógł się lepiej zachowywać. No, zawsze ktoś mógł wygrać pojedynek, który przegrał, zawsze ktoś mógł podać piłkę celnie, który podał niecelnie, zawsze ktoś mógł obronić strzał, który nie obronił. Szczerze mówiąc, i akurat Łukasz był dokładnie w, jakby w linii z innymi zawodnikami, więc ja, ja nie widziałem jakby jak ta moment, kiedy piłka padła, kiedy mija naszego bramkarza, także ciężko mi się, ciężko mi się odnieść, ale tak samo jak robimy analizy zespołowe, żeby się poprawić i to po zwycięstwach, po porażce i po remisach, to tak samo piłkarze mają analizę indywidualną, także jeżeli został błąd popełniony, na pewno on będzie omówiony na odprawy indywidualne bramkarze i, i tyle. I będziemy pomóc piłkarzom stać się lepsi.
Przypuszczam, że trudny mecz przed Motorem Lublin w przyszłym tygodniu z Wisłą Kraków. Ja mam takie wrażenie, że oglądając wczorajszy mecz Wisły, że to jest drużyna solidna w kreacji, tak jak Motor Lublin, więc tutaj ta kreacja, ta walka o środek pola będzie. Jakiego pan spotkania oczekuje i jakiego się spodziewa, może tak, no, w przyszłym tygodniu?
Każdy mecz w tej lidze jest trudny. Jeszcze nie mieliśmy ani jednego łatwego meczu i się nie spodziewamy, że przejdą łatwe mecze. Co do Wisły, my wewnątrz sztabu zamykaliśmy analizę Wisły Kraków wczoraj wieczorem, zawsze tak robimy. Co do pracy z piłkarzami od wtorek będziemy zaczynać na ten temat mówić. No, coś się spodziewam. Na pewno dwie drużyny, które czują się dobrze w dominacji przeciwnika, tak jak pan wspominał. A zobaczymy, które działanie, czy nasze, czy ich, będą bardziej skuteczne, żeby, żeby przenieść ciężar gry na naszą połowę lub, lub na nich. No. Na pewno, na pewno Wisła to ma dużą jakość indywidualną i żeby ich się przeciwstawić, to musimy zaczynać od ciężkiej pracy w, w obronie, bez piłki, w fazach przejściowych, bo w tym też są groźni. Ale żaden mecz nie da się wygrywać, będąc tylko bez piłki, więc też będziemy musieli utrzymać i rozwijać swój poziom przy piłce.
I na koniec ogólnonarodowa dyskusja trwa w, w sprawie wyboru selekcjonera. Głównymi kandydatami trener Marek Papszun i Michał Probierz, tak w powszechnej opinii jest ogłoszone. Pan jako były asystent trenera Marka Papszuna, szczerze mówiąc przestraszył mnie dzisiaj, pan powiedział, że dziękuję tutaj sztabowi szkoleniowemu i tak dalej.
Czy jakiś temat jest tutaj, że może być pan powołany jako asystent tutaj trenera Marka Papszuna, czy już jakiś kontakt był w kompletowaniu może sztabu szkoleniowego na nowe wyzwanie?
Nie, podziękowałem za przygotowanie do tego meczu i za pracę, którą tych ludzi wkładają, bo to jest niewyobrażalna praca dla większości ludzi, to co sztab, to co sztab robi dla tego klubu, dla tej drużyny.
Dziękuję bardzo.
Także generalnie nigdzie się nie wybieram. <laughs> A co do... To, to nie jestem osobą odpowiedzialną, nie, kompetentna bardziej, żeby mówić o tym, ale jeżeli zależałby wybór ode mnie, to trener kadry zostałby Marek Papszun.
Dziękuję.